Chcielibyśmy Wam tym razem przedstawić nowego malucha w naszej gamie. E, był Adam, była Corsa, no a teraz mamy Karla. Skąd nazwa Karl? Otóż Adam Opel miał pięciu synów, z czego właśnie jeden był Adam, drugi nazywał się Karl. Mam nadzieję, że trzeci nie będzie Zygfryd. Fajnie się czuję w tym samochodzie. Czuję się jak w dużym aucie. Tak naprawdę jadę naszym najmniejszym hot hatchem. Bardzo przyjemna deska, uśmiecha się do mnie. Bardzo fajny samochód, bardzo miło się na niego patrzy. Z takim dynamicznym zderzakiem, z dużym znaczkiem Blitz, znaczkiem Opla. Fajne halogeny, ładnie zarysowane lampy, przetłoczenie na drzwiach idące przez klamkę, tyl, przednią, tylną. Jest naprawdę auto dopieszczone według mnie i ciekawie wyglądające. Tył też nie jest, nie jest nietuzinkowy, tak? Nie jest to prosty samochód z prostymi światłami. Charakterystyczne już dla Opla otwieranie bagażnika w takim odstającym dużym znaczku. Duże, wyróżniające się reflektory, światła tylne. Masywny zderzak, naprawdę samochód wygląda na, na duży. No i tak naprawdę takim jest. No tutaj akurat mamy odsunięte to na maksa, ale nawet jeśli odsuniemy to w pozycji wygodnej dla kierowcy, to i tak zostaje tego, tego miejsca całkiem sporo. E, mamy cztery poduszki, kurtyny, e, A B S, E S P, kontrolę trakcji, to wszystko mamy w, w Karlu w, w standardzie. Oczywiście nie zapomniano też o maluchach. E, tutaj mamy uchwyty Isofix na po prawej, po lewej stronie. Spory samochód, yy, o dużej przestrzeni bagażowej jak na ten segment. Półka sztywna, zawsze coś tam można położyć, parasolkę. Spory bagażnik. Yy, pod spodem nawet wygospodarowano miejsce na koło dojazdowe. Pokażę jeszcze, jak się fajnie składają w tym samochodzie tylne siedzenia. Przy ewentualnym przewożeniu dłuższych przedmiotów, yy, na przykład z Ikei, yy, jesteśmy w stanie się zapakować. I otrzymujemy całkiem sporą przestrzeń. Nawet ja na wakacje mogę się zmieścić.
Fajne, czytelne zegary, one są już znane z Corsy. Uważam, że no i nawet robactwo chce do samochodu. Radio proste, bez żadnych dodatkowych udziwnień, to ma działać, ma, mamy tym szybko sterować, całkiem przyzwoicie gra. Panel sterowania klimatyzacją. Tutaj jest taki mały wyświetlacz, który pokazuje zadaną temperaturę. Sterowanie w kierownicy, sterowanie telefonem, radiem, tempomat z funkcją, z funkcją yy, ustawienia limitu, limitu prędkości. Komputer pokładowy z pełną informacją, tutaj wszystkie funkcje, jakie spalanie, średnie wartości, ile przejechaliśmy. Dodatkowo doposażono go w wyłącznik E S P, kontroli trakcji, oraz tryb City, który przy, ułatwia parkowanie, tak? I kierownica lżej się kręci. No i system znany z Insignii, który poprzez kamerę odczytuje linię, e, linię na drodze i informuje nas o przekroczeniu, o przekroczeniu linii. Bardzo fajne rozwiązanie. No w tym segmencie to chyba nikt tego nie ma oprócz nas. Każdy myśli, gdzie tu sobie, sobie coś schować. Nawet w tak małym aucie możliwości jest sporo. Tu jest całkiem spory schowek na, na napój, na jakieś drobiazgi, klucze, monety, tutaj na kubki, portfel. Mamy też połączenie U S B, gniazdo dwanaście woltów, schowek tutaj na długopisy, drobiazgi, oczywiście również w drzwiach przednich, tylnych, więc tych możliwości jest sporo. O, nawet tutaj. Zastanawiamy się, jak się chronić przed upalnym dniem, tak jak dzisiaj. Kręcimy ten film i trochę nam gorąco już tutaj na tej patelni. W tym aucie mamy przyciemnione tylne szyby. Tak naprawdę nasze, nasze dzieciaki, które podróżują razem z nami, nie odczują tego skwaru, żaru bijącego przez te okna. Spójrzcie na halogen z przodu. Opcja niby znana z innych segmentów, z innych marek, ale, ale w maluchu tej klasy to chyba jakaś nowość.
Silnik siedemdziesiąt pięć koni jest odczuwalny, tak jakbyśmy jechali samochodem około osiemdziesięciu pięciu koni jeden dwa, więc naprawdę bardzo fajne, bardzo fajne odczucie. Eee, cztery i pół litra na sto kilometrów, taki jest apetyt na paliwo tego silnika, więc w cyklu miejskim całkiem fajny, całkiem fajny wynik. Cewki zapłonowe, każda jest z nich oddzielnie. Kiedyś, kiedyś była to taka cała listwa zasilająca. Jeśli nastąpiło jakieś uszkodzenie, przebicie wewnątrz, to trzeba było ją całą wymienić, to było, to było całkiem kosztowne. Dzisiaj ewentualnie, jeśli coś nastąpi jakieś uszkodzenie, to możemy wymienić jeden element, więc to kosztuje pewnie relatywnie mniej niż trzy.